No proszę Państwa, kończy się rok 2025. No ja publikuję te swoje filmiki. Ach, co tam, emeryt, mam czas. A to na YouTubie, a to na TikToku. I zauważyłem, że Republika TikToka jest bardziej zainteresowana tym, co ja gadam, bo ostatni filmik, wiecie ile było? 2,5 miliona z hakiem odtworzeń. Tak. Natomiast na YouTubie to lekko słabizna. Postanowiłem tak na koniec roku, żeby jedni zobaczyli, co oglądają drudzy. I taki połączymy to. I jeden filmik z TikToka z tym, co było na YouTubie, a być może przed Sylwestrem jeszcze się zobaczymy. Ja już kombinuję, co powiem, bo rok mamy do podsumowania. Och, ogromny. Na razie, kochani, nie wyłączajcie. Na początek jeden, a potem drugi. Zobaczymy, który się Państwu bardziej spodoba. Bardzo proszę o komentarze, no bo to naprawdę nas bardzo cieszy. Oczywiście subskrypcje, udostępnianie, etc., etc. Każdy żebra, to i ja też robię. No, raz, dwa, trzy, zaczynamy. Jarosław Kaczyński ogłosił w internecie, przedwczoraj chyba, że w sklepach panuje drożyzna. Jak moja żona to usłyszała, powiedziała, ty idź na zakupy, ja nie mogę, bo się nie mogę tak denerwować. No, oto byłem, już jestem, jak widać, po zakupach. No i dobrze nie jest. Jechałem na stacji benzynowej, najpierw zatankowałem. No, ceny pamiętam. Podrożało. W 22 roku kosztowała 8 zł benzyna, teraz zapłaciłem 5,60. No, drożyzna jak cholera, ale wszedłem do sklepu, no i się zaczęło. Zapłaciłem masło na przykład, kupowałem. Ona mi kartkę napisała, to ja mam na kartce wszystko. To tak, 5,90 zapłaciłem za kostkę, a w 22, mam pamięć dobrą, kosztowało 9,50. Karpia, mówię, kup jednego, nie za dużo. No to kupiłem za kilo, mi wyszło 16 zł. No a w 22 28. No to jeszcze. No jajka zapłaciłem za 10 sztuk 7,90. Kosztowały kiedyś 12,50. No, podrożało. Olej, o też mówię, do smażenia ryb trzeba kupić. No to już. No to 4,50 zapłaciłem. A kiedyś 9,90. Mąka, co tam, nie mówię, bo to tanio było i tak, i tak. Mandarynki to już teraz tanie jak jabłka chyba, bo 3,99 zapłaciłem. Skąd to nie biorą te mandarynki? Dobra, chleb, no to nie wiem, nigdy nie wiedziałem, ile chleb kosztuje. No teraz wiem, 4,20. Kapusta była, bo no wiem, na niedzielę, na święta kapusta to 3,50 za kilo. No kiedyś kosztowała 5 zł, też tanio. No śmietana 3,80 teraz zapłaciłem. No podrożała na 3,80, z 5,50 kiedyś była. Majonez i tak dalej, i tak dalej. No porobiłem zakupy, rzeczywiście drogo jest. No ale kupiłem, Już się przebrałem, za chwilę święta. No kochani, dlatego chciałem te życzenia złożyć, no bo pan marszałek Czarzasty życzył różnym ważnym w Polsce, różne książki zadedykował. Co kto powinien przeczytać. No on naprawdę, jak ma jednego Marqueza, ulubionego pisarza, ja bym tak właściwie zadedykował Robin Hooda, bym zadedykował panu Tuskowi, no żeby on zabrał bogatym, a nie wszystkim, tylko tym, co na lewo zarobili i rozdał tym, co im się należy. Co jeszcze? No, bym na pewno marszałkowi Czarzastemu bym zadedykował książkę Bieguni. Jak przeczyta, a może już czytał, to będzie wiedział. No i oczywiście najważniejszy, pan Jarosław, no to jemu bym Hamleta zadedykował, żeby w końcu on rozgryzł tajemnicę świata, być albo nie być. No, wszystkiego dobrego wam życzę na święta Bożego Narodzenia, bo Czarzasty jako mówił, życzę świątecznie. Nie, nie, powiedziałem, żeby nikt się nie czepiał. No i tak też wiem. I zapraszam was na moje filmiki na YouTubie, tam jest znacznie więcej i cóż, no nie wiem, kiedy się zobaczymy, ale pewno już niedługo. Wszystkiego dobrego. No. Witam Państwa w tym gorącym okresie przedświątecznym, ale tradycją już naszych spotkań jest to, że pijemy jakiś napój. No ja to korzystam z tego, co produkuje taka firma Łomża. O, i to oczywiście, bo tu już mnie po poprzednim odcinku, panie, pan tu alkoholowe. Nie, to jest zero alkoholu i smak ma tym razem mango. Chociaż ja nie wiem, czy nie jest grejpfrutowy lepszy. Ale zaczynamy. Jest to rzeczywiście okres przedświąteczny, zakupy. Ludzie wariują w sklepach, tłumy, tak jakby nie jedli przez cały rok. No ale już tak się nauczyliśmy i tak mniej kupujemy jak kiedyś. Także będzie o tym dzisiaj. No, wizyta prezydenta Żeleńskiego. No, sprowokował go nasz prezydent, żeby on do nas przyjechał. Uległ prowokacji. Będzie o tym też. No, jest też afera z panem Romanowskim, któremu dano europejski nakaz aresztowania rok temu, sędzia. No i teraz ten sam sędzia cofnął, będę o tym mówił dlaczego. No i oczywiście nie trudno mi będzie życzyć Państwu wszystkiego najlepszego na koniec z okazji świąt. No, wobec tego, kochani, zaczynamy.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. I nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie.
No, proszę Państwa, przed świętami oczywiście handlowa niedziela, ale może się tej Łomży napiję, bo to Trochę o, dobre, bezalkoholowe. Handlowa niedziela, jak czasami się trafia, to ja mam taki dyskomfort. Ktoś w końcu uchwalił te handlowe niedziele. Przypuszczam, że nie bez udziału episkopatu, kościoła, no bo generalnie chodziło o to, żeby ludzie w niedzielę mieli czas. A jak już mają czas w niedzielę, to wiadomo po co. I raptem robią handlową niedzielę. I ja wiem, że to jakby przeczy trochę wszystkim powodom, dla którego zrobiono wszystkie niehandlowe. Więc jak teraz jest taka handlowa, to <clears throat> ja zauważyłem, że sporo osób jakoś tak ma takie mieszane uczucia i nawet rozmawiałem z jedną panią w takim centrum handlowym i pani Tadeusz, no co, handlowa, ludzi prawie nie ma. No bo ludzie już mają wbite do głowy, że w niedzielę się robi dokładnie co innego. No ale to tak jest. Ja na przykład w dawnych czasach miałem wbite do głowy, że przed 13 się alkoholu nie pije. Po 13 tak wbijali, tak wbijali, że do dziś mam tak, że nie tknę przed 13. I jeszcze kiedyś było tak, że rybne były poniedziałki. No bo wiadomo, że Kościół chciał, żeby piątki, to władza zamieniła na poniedziałki i nawet nie sprzedawali nigdzie, tylko wszędzie w restauracjach ryby były. A kiedyś jedzenie ryb to było jak ryby. Jedzcie dorsze, gówno gorsze, takie się mówiło. A dzisiaj dorsz po 110 zł widziałem. Także nie no, tak już jest. Więc niedziela handlowa, niechętnie, ale robimy zakupy. No i niezależnie od naszych wszystkich tutaj działań, to jednak świat idzie naprzód. TSUE, czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, zebrał się w sobie ten Trybunał i powiedział, że nasz Trybunał Konstytucyjny nielegalny jest. No nielegalny, bo tam są jacyś źle powołani sędziowie i już. No to się zebrał nasz Trybunał Konstytucyjny i powiedział, że co jest nielegalne? No jak? Oni są legalni już, że polska konstytucja jest najwyżej, jeśli chodzi o akty prawne. Nieprawda, bo tam w tej konstytucji jest napisane, zresztą pan Lech Kaczyński to podpisał, że niektóre jakieś umowy, które myśmy podpisali z Europą, są nad naszą konstytucją, skorośmy się na to zgodzili. Ale mówią, że nie i że nawet nielegalny jest pan Święczkowski, największy sędzia w Europie. Ja sprawdzałem. Wyższego od niego nie ma. On jest najwyższy. I powiedzieli, że on też nielegalny. Co się działo poza tym? Zakupy zakupami, ale nasz pan prezydent, który zakupów nie musi robić, bo jemu robią, Postanowił, żeby wyrzucić z Pałacu Prezydenckiego okrągły stół. Bo to mały mebel nie jest, a do niego przychodzą czasami tacy panowie, co lubią tak w piłkę trochę podbijać, coś to zawadzało. Postanowił przenieść do Muzeum Polskiej Historii, <clears throat> którego nie ma i być może w 2027 otworzą. No ale na razie gdzieś przewiozą i już. No to pani Hanna Gronkiewicz-Waltz się odezwała. No rzadko coś mówi. Powiedziała, że ona bardziej ceni sobie Wojciecha Jaruzelskiego jak Nawrockiego. Po tym meblu, prawda? No to Zandberg powiedział, że chyba Nawrocki jej płaci, jak tak mówi, bo to niby mu rośnie. A Nawrocki od razu odpisał, że nie płaci. Dzieje się i działo cały czas dużo. Pan prezydent Zełenski przyjechał do nas, do Warszawy, przyleciał, bo go zaprosił nasz prezydent, bo tak było, że tam tu bywał, tu bywał, w Paryżu był, gdzieś w Berlinie kiedyś niedawno, w Londynie, a u nas co? No bo no to tak trochę wymógł nasz pan prezydent, bo on cały czas uważa, że jakby za mało nam Ukraińcy dziękują. Że oni właściwie co drugi dzień powinni dziękować. No, pan Zełenski przyjechał, spotkał się z panem prezydentem, nawet powiedział dziękuję, tak. No bo on jest kulturalny człowiek, to mu pan prezydent dał książkę i to w dwóch tomach o zbrodniach Ukraińców na Wołyniu. No, nie wiem, czy akurat po raz pierwszy przyjechał tego, czy akurat taką książkę. Jak pan Nawrocki pojedzie do Czech, to dadzą mu książkę o tym, jak Polacy na Zaolziu w 1938 sobie dawali radę, na pewno, nie wiem, czy się ucieszy. No może jak Szwedzi do nas przyjedzie, jakiś premier Szwecji, to powinien nasz prezydent dać mu książkę o tych wszystkich działaniach Szwedów w Polsce podczas potopu. No i tak sobie będziemy dawać. No ale dobrze, dostał, przyjechał, no mimo tej wizyty u pana prezydenta, to już jak był w Warszawie, to się spotkał pan prezydent Zełenski z panem premierem Tuskiem. No i pan Tusk no, załatwił sporo, bo to on działał ostro podobno tam w Unii Europejskiej, że dali pożyczkę Ukrainie 90 miliardów euro. No i teraz jak Trump mówił kiedyś do Zełenskiego, że oj, masz słabe karty, żeby prowadzić wojnę, to już teraz nie ma takich słabych kart, bo to jednak 90 miliardów to jest kupa szmalu. No i tu się przywitywali, bardzo miło było z panem Z panem Tuskiem. Poza tym odwiedził też pana marszałka Czarzastego. Też się nawet się uściskali, tak tu, do tego. Coś rozmawiali, to nie wiem w jakim języku. No bo pan Zełenski to i w takim, i w takim, i w takim, a nie wiem, pan Czarzasty w jakimś mówi, jakim mówi, no ale w jakimś mówili, bo się dogadali. I a propos tego mebla, który był w Pałacu Prezydenckim, to powiedział pan Czarzasty, dobrze, proszę bardzo, niech przywiozą ten okrągły stół do Sejmu. No bo tam jest potrzebny taki mebel, gdzie się będą spotykali. Nie wiem, czy taką znajdą salę, ale nieważne. Powiedział, że może stać tutaj i już, a nie dopiero za 2 lata w jakimś muzeum, co go nie ma. W Ameryce nas chwalą. Szef Pentagonu pochwalił Polskę, że bardzo dużo pieniędzy wydaje na broń i że kupuje w Ameryce tę broń też. No my tam gdzie indziej też kupujemy. Nawet podobno sami ostatnio też coś produkujemy, ale dużo z Ameryki bierzemy i to się Ameryce podoba. I on dał przykład Polski dla całej Unii Europejskiej, że inni też powinni kupować broń u nich, a potem już niech się biją ze sobą tą amerykańską bronią. Bo jakoś Ameryka coraz bardziej chce się z tej Europy wycofać. No, a propos jeszcze Ameryki, to pamiętam taki moment, gdzie jak wybrano pana Donalda Trumpa na prezydenta, no to część Sejmu naszego w czerwonych czapkach krzyczała Donald Trump, no! Widać miłość ogromna i jakoś nie przeszkadza tej części naszego parlamentu, że on miał dziadka Niemca. Miał pan Donald Trump. No i że sam ma na imię Donald, to im to też nie przeszkadza. Okazuje się, proszę Państwa, że jest w Polsce facet ważniejszy niż Sejm, ważniejszy nawet niż prezydent chyba, bo on jednoosobowo zdecydował, że europejski nakaz aresztowania pana Romanowskiego jest nieważny. I to on powiedział, sąd w składzie, czyli ja i koniec. To jest jednoosobowo. Dariusz Łubowski się nazywa ten sędzia i on decyduje, kto jest ścigany w Europie, kto nie. I nikt więcej poza nim. I nie ma odwołania w ogóle. I powiedział, że nie, że się okazało, że pan Romanowski jest już teraz uciekinier polityczny, a jak zbieg nawet taki, i że dostał azyl w tych Węgrzech, a jak człowiek ma azyl, to już nie wolno go ścigać. No i koniec. Najpierw sam mu nałożył, teraz mu zdjął. Oburzony pan minister Żurek, no ale tu się nie można odwołać, bo tak wymyślili, że jeden facet decyduje, to tylko w tym jednej sprawie. W Polsce nie ma takiego drugiego, nawet pan prezydent, no fakt, jak daje weto, to on daje. Ale tu jeszcze nie wiadomo, czy prezydent może dać weto, od tego chyba nie może. Pan sędzia Łubowski powiedział, że dlatego on mu odwiesił, bo w Polsce już jest kryptodyktatura.
Czyli, że jak za PiSu może była dyktatura, to za Tuska jest kryptodyktatura, a ponieważ jest kryptodyktatura, to ten facet mogą go spotkać nieprzyjemności, jak wróci do Polski, no to mu cofną i już. No, co jeszcze, proszę Państwa, inny sędzia, Marciniak się nazywa, no to on cały czas jest za tym, żeby nikt już nie liczył żadnych głosów panu Nawrockiemu, ale tu zaczęło o nim się gadać, jakieś pogłoski, plotki, że coś, że ktoś mu coś dał, coś nie dał. Tego nikt nie sprawdza oczywiście. Mamy jakieś CBA, jakieś FBI polskie czy inne, jakoś. Nikt nic nie mówi, tylko dziennikarze. Ale dziennikarze doszli do tego, że w momencie, jak już się skończył termin, że można się dopisać do listy, jak były wybory prezydenckie, już nie, koniec, nie wolno, to od tego czasu dopisano, zaraz po tym terminie, 514 989 osób. Dopisało się, czyli chyba nielegalnie, ja nie wiem. Pani Onet zapytał Polaków, gdyby tak się dało, to kogo by zaprosili do domu, do siebie, ale nie tak, że na przykład mnie mogli, nie, nie, tylko z polityków. I wyszło, że najwięcej ludzi w Polsce marzy o tym, żeby u nich siedział w domu pan prezydent Nawrocki. 19,6% z tych, co brali udział oczywiście, bo mnie nie pytali. Na drugim miejscu Donald Tusk, 12,3% chce i 7,4% pan Radek Sikorski. Tyle osób chciało. No nic, kochani, mam nadzieję, że jednak żaden polityk was w te święta nie nawiedzi. Spędzicie ze sobą te święta. Jakby wam się udało nie mówić o polityce, to byłoby genialne, bo nawet w PiSie już jest rozłam na maślarzy i harcerzy. No. Pan Bocheński kiedyś leciał chyba z Niemiec do Polski i podali mu masło niemieckie w samolocie. No i on oburzony, że dlaczego w polskim samolocie niemieckie masło. To tak jakby, nie wiem, samolot leciał polski na przykład do Los Angeles lata. I tam by z Ameryki leciał do Polski i by polali mu mineralną wodę amerykańską. Mamy polskie wodę. Więc ci, co takie maślarze na nich mówią, a druga grupa jest harcerze. Tam, gdzie jest pan Obajtek, pan Morawiecki i tak dalej, i tak dalej. No i ci maślarze już inaczej, dwie wigilie były nawet. Oni się spotykali, ci tu, pan Kaczyński oburzony, bo obok niego pan Sasin. Nie przyjechali, czyli nie przyjechali harcerze do maślarzy. No ale mam nadzieję, że u was Masło <laughs> nie podzieli ludzi przy stole, nawet czy ryba, czy nie ryba, no na pewno na Wigilię ryba i uszka i tak dalej. I na pewno będzie miło, będziecie śpiewali kolendy, a jak znam życie, to se puścicie z płyty albo w telewizję, wystarczy włączyć to na okrągło. Cicha, no, jingle bell, jingle bell, nieważne. Na pewno będzie miło, sympatycznie, a my się już na pewno spotkamy po świętach. Ja życzę wam wszystkiego dobrego, spokoju przede wszystkim i nie gadajcie o polityce.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. Nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie. Hej!